No, cześć, cześć, kochane rybki. Witam Was serdecznie na kanale Oczy Szeroko Zamknięte, Minia Tarot. Kochani, przed nami czytanie tygodniowe od dziewiętnastego do dwudziestego piątego września dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Żeby nie przedłużać, już Wam stawiam karty, energetyzuję je. Dodam tylko, że to jest czytanie ogólne, nie z każdym musi rezonować. Pamiętajcie, że nie jesteśmy czystym znakiem zodiaku. Więc dużo informacji również możecie znaleźć w swoich znakach pomocniczych. Przesłuchajcie, jeżeli wiecie, które to są, przesłuchajcie je i wybierzcie to, co do Was pasuje. Dobra, wypadły mi dwie karty. Wasza energia ogólna. Rycerz mieczy. Mhm. Czego możemy się spodziewać? To jest najlepszego do osiągnięcia. I na co trzeba uważać. Mhm. I karta rada. Król buław w podstawie. Dobrze, kochani, wasza energia, rybki. Energia rycerza mieczy, energia zmian, energia działania, energia podjęcia decyzji. Mhm. Co takiego będzie się działo? Macie bardzo, bardzo dużo y, osób. Mamy rycerza kielichów, rycerza mieczy, króla mieczy, królową buław i króla buław w podstawie. Kochani, tutaj widzę, że to jest para. Rada, para. Mhm. Y jesteście w energii zmian, w energii mm, podjęcia decyzji i mamy rycerza kielichów. Jakaś oferta y, do Was przyjdzie, możliwe, że oferta uczuciowa y, i tutaj prawdopodobnie Wy będziecie mm, w takiej energii znowu podjęcia decyzji. Y, mam wrażenie, że to będzie oferta bardzo poważna, może dotycząca stabilizacji, może tutaj finansowo, może uczuciowo. Chociaż mamy kielicha, więc bardziej powiedziałabym, że tutaj jest oferta jakaś ze strony partnera, partnerki bądź przyszłego partnera, partnerki. Możliwe, że ktoś się pojawi w Waszym życiu i Wy będziecie musieli zadecydować, co dalej, co z tym dalej. Mm.
Kochani, wyleciały mi dwie karty. Wydaje mi się, że one są bardzo istotne. Jest tu dziewiątka mieczy i szóstka monet. Wydaje mi się, tak czuję, że wy się boicie. Boicie się podjąć y, tą decyzję. Mhm. To są dziewiątka mieczy, to są tak naprawdę mm, wasze strachy. To są wasze strachy, to są y, czarne myśli, to jest czarnowidzenie. Wy się boicie, czy, czy naprawdę jest sens wchodzić w ten związek, bo może poprzedni mi się nie udał, a jak tym razem tak samo będzie, jak będę zraniony, jak będę cierpiał, będę cierpiała. Tu jest bardzo dużo obaw. Bardzo dużo obaw. Ale wyleciała nam też szóstka monet. Szóstka monet jest to energia miłości, energia ofiarowywania i brania. Jest to energia obfitości, stabilizacji, naprawdę takiej dojrzałej, dojrzałej miłości. Wydaje mi się, że tutaj wasze bądź waszego partnera obawy są na wyrost. Bo tutaj co mamy? Mamy w zagrożeniach właśnie też diabeł. Diabeł nam może mówić o, o różnych rzeczach, o uzależnieniach, o mm, zdradzie, ale też właśnie o strachu, o takich y, czarnych myślach, czarnowidzeniu. Mhm. I to przeszkadza. Mam wrażenie mimo wszystko, że tutaj chodzi o, o miłość. Dlaczego? Bo rada jest królowa buław. Co jest najlepszego do osiągnięcia miłość? Dwójka kielichów, prawdziwa miłość. Yy, prawdziwa miłość i tutaj nam też wyszła para. Kochani, para przy dwójce kielichów. Boicie się, boicie się podjąć decyzję dotyczącą stabilizacji, dotyczącą wejścia na wyższy poziom związku, może dotyczącą założenia rodziny, powiększenia rodziny, może dotyczącą wspólnego zamieszkania. Mhm. Coś się tutaj pojawi i, i ktoś Wam coś zaoferuje i Wy będziecie musieli podjąć tą decyzję. Szansa, naprawdę jest szansa na piękną, prawdziwą miłość, na parę, na parę królu i królowa buław.
Na parę, gdzie, w której jest naprawdę bardzo dużo takiej energii stabilizacji, spokoju, obrony. Mhm. Ale tu mam wrażenie, że właśnie wasze czarne myśli mm, przeszkadzają w realizacji tego. Musicie podjąć decyzję i, i wy podejmiecie decyzję. Tylko uważajcie na te swoje czarne myśli. Takie mam wrażenie. Jeżeli jesteście singlami, to słuchajcie, przyjdzie, pojawi się w waszym życiu ktoś, kto y, będzie chciał zaoferować y, naprawdę stabilizację, kto będzie rozwijał ten związek, będzie chciał rozwijać ten związek, który myśli poważnie, racjonalnie, kto jest dojrzały emocjonalnie. Mhm. Wy się boicie otworzyć serce, takie mam wrażenie. Ten diabeł, bo na co trzeba uważać? Właśnie na te myśli. Zobaczmy, dopowiedzmy sobie jeszcze tego diabła. Mamy tu dziewiątkę pentakli. Tak, ja myślę, że mm, wy macie poczucie takie, że jest dobrze tak jak jest. Może nie jest idealnie, ale jest wystarczająco i boicie się, że tą decyzją zepsujecie ten, tą wasze poczucie stabilizacji. A tutaj mamy coś najlepszego do osiągnięcia. Dwójka kielichów. Naprawdę miłość. Piękna miłość. Dwoje ludzi kochających się. Patrzcie, znowu powtórzyła nam się szóstka pentakli. I tu mamy szóstkę pentakli, która nam wyskoczyła i tu. Myślę, że to jest bardzo, bardzo... Mhm. I pod spodem ósemka mm, buław. Bardzo ważna karta, skoro się powtórzyła. Mówi tutaj o uczciwej miłości pełnej wymiany. Jest tutaj sprawiedliwość w dawaniu i braniu. Jest to możliwe do osiągnięcia, jeżeli tylko yy, otworzycie się na miłość, otworzycie się na tą ofertę. Mhm. Jest ósemka buław, jest to znowu energia działania, nie bój się, są nowe perspektywy, nowe możliwości, działaj, ruszaj. Jest tutaj paź monet, nowa mm, oferta, nowa droga. Jeżeli, kochani, myślicie yy, w kwestiach zawodowych, super, tutaj naprawdę też są piękne karty. Tu są piękne karty, jest oferta, oferta jakaś zawodowa, możliwe, że oferta awansu, bo y, z rycerza kielicha do króla. Mm.
Rozważne decyzje, oferta awansu, oferta pracy, która y, doprowadzi, co jest najlepszego, do osiągnięcia, do podpisania jakiejś umowy i y, sprawiedliwej wymiany, czyli za Waszą ciężką pracę dostaniecie odpowiednie pieniądze. Mhm. Możecie się bać, czy podołacie temu. Myślę, że podołacie. Tu mamy królową buław. Ona bierze to, co chce. Weźcie, rada, weź to, co chcesz. I mamy króla buław. Piękna energia. Kochani, naprawdę piękna energia. Eee, przestańcie siedzieć w głowie, bo myślę, że te dwie karty po prostu są bardzo powiązane. Uważałabym jeszcze na jakieś używki, na e, alkohol, na e, jakieś mocniejsze narkotyki. Kochani, tutaj to też może być e, zagrożeniem, takie czerpanie z życia, hedonizm, mm-hmm, dbanie tylko o siebie. Po prostu uważajcie na to, ale tak poza tym naprawdę tutaj są piękne, piękne karty. Życzę Wam dużo miłości, dużo radości, spełnienia, satysfakcji i do usłyszenia w następnym czytaniu. Pa, pa, kochani.